Schwedt, miasto nad Odrą, w którym chętnie się żyje. Kreatywna przebudowa struktury miasta, wielokrotnie nagradzana, jest pozytywnym przykładem dla licznych gmin w całych Niemczech. trzydzieści sześć tysięcy mieszkańców żyjących w pięknym środowisku naturalnym Uckermark stara się być również w dobrych stosunkach z polskimi sąsiadami. Miasto jest bramą do polsko-niemieckiego Parku Narodowego. Równocześnie stanowi znaczące centrum papiernictwa i produkcji oleju mineralnego. Tutaj można dobrze żyć i pracować, ale popatrzcie sami i dajcie się zaskoczyć.
Hey Schwedt, Stadt an der Oder, in der Uckermark. Hey Schwedt.